I przechodzimy sobie do pomiaru grubości powłoki lakierniczej. Ja wykonuję pomiar na kilku elementach. Natomiast jeżeli ktoś sobie życzył pomiar na większej ilości elementów, prośba o informację i będę wysyłał w wiadomości prywatnej. Natomiast tu jest wszystko w oryginale. Plastik. Oczywiście jeszcze posiadam ekspertyzę rzeczoznawcy i na sprawdzeniu przedzakupowym również zostanie dokonany pomiar. Także jeszcze jedno ujęcie. Także samochód technicznie już jest bardzo dobrze sprawdzony, ponieważ był kilka razy sprawdzany przez A S O Toyota. Na sprawdzeniu przedzakupowym. Także wydaje mi się, że nie ma się do, do czego doczepić odnośnie kwestii technicznych przede wszystkim. Mówię, nawet tak jak dla mnie była pierdoła, troszeczkę wyskoczył z zawiasów ten zderzak. Został on wymieniony, żeby było tak jak powinno być. Cały na nowy. Jedynie co bym zrobił, to lekką polerkę. O, na czarnym to jednak każdą ryskę widać. Jest on ładnie utrzymany, natomiast pod tym światłem, jeżeli ja się tym zajmuję, no to, to widać e, takie mikrorysy, ale to już powiedzmy szczegół, który można łatwo opanować polerką. Tak, poza tym się prezentuje mega, mega ładnie. Bardzo ładne auto. Także w przypadku dodatkowych pytań prośba o informację i będę wszystko przesyłał i informował. Pozdrawiam serdecznie.